Czy to prawda, że w Etiopii istnieją fabryki hodowlane much tsetse? To prawda, w Etiopii istnieją specjalne fabryki, które zajmują się hodowlą sterylnych samców much tsetse. Przewyższają one normalnych konkurentów, ale nie rozmnażają się. Większość domowych śmieci na naszej planecie to plastik, prawda to? Czy mit? To są tylko powszechne domysły, plastik nie jest głównym zanieczyszczeniem środowiska. Czy to prawda, że psy widzą świat w czarno-białych barwach? To błędne przekonanie. Badanie przeprowadzone przez naukowców w USA wykazało, że psy widzą kolory. Słońce jest najlżejszym obiektem w Układzie Słonecznym. To prawda czy mit? To nie jest prawda. Masa Słońca stanowi około 99,9% całkowitej masy obiektów w Układzie Słonecznym. Czy prawdą jest to, że ryby nie mają pamięci długoterminowej? W rzeczywistości trzysekundowa pamięć ryb jest mitem. Pamiętaj, że ryby mogą pamiętać do 5 miesięcy. Czy to prawda, że Thomas Edison ukończył szkołę średnią z wyróżnieniem? Nie, to stwierdzenie jest błędne. Wynalazca żarówki był w szkole tylko przez 3 miesiące. Jego nauczyciele nazywali go nieukiem, ponieważ był całkowicie niedouczony. Jego mama zabrała go ze szkoły i sama go uczyła. Czy to prawda, że żyrafy łapią i jedzą ptaki, które latają tak wysoko jak ich głowy? To oczywiście mit. Żyrafy są zwierzętami wyłącznie roślinożernymi. Czy to prawda, że marchewki miały pierwotnie kolor fioletowy? To jest prawda. Pierwotnie marchew była ozdobnym warzywem korzeniowym w kolorze fioletowym. W jakim kraju znajduje się linia Mannerheima? Prawidłowa odpowiedź to Finlandia. Linia Mannerheima to kompleks linii granicznych między Zatoką Fińską a jeziorem Ładoga. Czy wiesz, jak nazywa się stolica Malty? Prawidłowa odpowiedź to Valetta. Jest to mała stolica.